Do Ostródy nikt pierwszy lepszy nie przyjechał. sześciuset trzydziestu zawodników z czterdziestu pięciu klubów. Zawzięte walki, nawet kibice mocno zaangażowani. Nic tylko walczyć w pocie czoła o jak najlepszy wynik, co łatwe nie było, biorąc pod uwagę wysoki poziom startujących zawodników.
Oj, pierwszych miejsc było i to nie jedno. Lecz no, idą, idą i się zbierają, więc zbieram je i się ustawiam na trofeum. Nasza.
To powiedz mi, gdzie siebie widzisz tak za dziesięć piętnaście lat?
No może w Japonii to może się dojdzie do tego, że Japonia może będzie zaliczona faktycznie.
Ostródzki Klub Kyokushin Karate po raz czwarty gościł zawodników nie tylko z Polski. Turniej ma sympatyków z różnych państw. Termin imprezy zdaje się bardzo im odpowiadać. Każdy turniej to taki ambitniejszy trening.
Jak widzicie, jest pięć mat, czyli bardzo duża frekwencja i zaczynamy od sześciolatków, kończymy na seniorach, tak? Osób powyżej trzydziestego piątego roku życia, więc, więc poziom w ogóle turnieju jest bardzo wysoki z uwagi na to, że bardzo dużo zawodników startuje za miesiąc w Mistrzostwach Europy, więc oni przyjeżdżają się też tutaj sprawdzić do Ostródy.
Tutaj każdy zadany cios ma swoje znaczenie, są różne techniki. Zawodnicy walczą zgodnie z wybranym przez siebie stylem, ale wszystko według zasad.
Ja wolę kumite, ponieważ e, lubię walki. No, układy formalne, czyli kata, mi nie pasuje po prostu.
A dlaczego ci nie pasuje?
Trzeba się dużo uczyć.
Spotkania między klubami, regularne treningi, turnieje. To coś, co uczy nie tylko stylu walki, ale to także lekcja charakteru. Silna wola, asertywność, determinacja. To powinno cechować zawodników Kyokushin Karate.
Głównym celem jest po prostu propagowanie zdrowego stylu życia wśród naszych uczestników, wśród wszystkich zawodników, którzy trenują bez żadnych używek, bez alkoholu, bez papierosów i tak dalej.
Zazdrościmy talentu i odporności na ciosy. To ogromny wysiłek fizyczny, to mocna psychika. Z pewnością nie są to łatwe rzeczy.